Cześć, nazywam się Piotr Zielaskiewicz, jestem Senior Product Managerem Stormshield w firmie Dagma. Jesteśmy na CyberTek Tech Festival 2025. Jesteśmy od tego, żeby prezentować rozwiązania Stormshield, wspierać naszych klientów, pokazywać im, co dzięki naszym rozwiązaniom można zrobić. A tak naprawdę zrobić można bardzo dużo, od separacji sieci przez mikrosegmentację. Dzięki rozwiązaniom Stormshield mamy tak naprawdę również bardzo szeroką możliwość odpowiedzenia na większość wyzwań, które czekają przed naszymi kluczowymi klientami, czyli wdrożeniem KSC. Oczywiście czekamy również na wdrożenie KSC w Polsce, ale wyzwania, które w KSC będą się pojawiały, rozwiązania Stormshield będą w stanie również zadedykować. Dzięki hardware bypassowi DPI, czyli Deep Packet Inspection, możliwości zaglądania tak naprawdę do protokołów przemysłowych, bardzo głębokiej analizy, możliwości blokowania komend, tak jak powiedziałem, segmentacji, separacji sieci, nasze rozwiązania bardzo skutecznie są w stanie zapewnić cyberbezpieczeństwo firmom z sektora energetycznego czy wielu innych pozostałych sektorów. To była cała masa wiedzy, począwszy od tego, gdzie kolega z Sekuraka, Michał Sajdak, opowiadał między innymi o podatnościach właśnie wielu producentów, przez warsztaty, które prowadził między innymi Marco Genovese, czyli mój serdeczny przyjaciel ze Stormshielda, który opowiadał między innymi o case study zrealizowanym we Francji, gdzie zabezpieczamy całą infrastrukturę kolejową, między innymi kolei RER, czyli kolei, która przecina Paryż tak naprawdę w wielu kierunkach. Mamy również zabezpieczenie i wdrożenie całej infrastruktury TGV, także są to rozwiązania, jak widzicie, o bardzo szerokim zastosowaniu. Kolejne warsztaty to są warsztaty, które poprowadził Adam Ferenc. Opowiadał między innymi o tym, jak zabezpieczyć infrastrukturę sieci przemysłowej, aby piwo się nie rozlało. Oczywiście uwielbiamy złoty trunek, uwielbiamy i nie chcielibyśmy, żeby to piwo się rozlewało. Adam pokazywał na maszynie wirtualnej, w jaki sposób zabezpieczenie infrastruktury przemysłowej można zrealizować dzięki właśnie rozwiązaniom Stormshield. Mamy oczywiście nadzieję, że cała ta wiedza dostarczona podczas dwóch bardzo merytorycznych dni na CyberTek Tech Festival zostanie dobrze wykorzystana i trzymam bardzo mocno kciuki za firmę Tekniska, aby to wydarzenie na takim bardzo wysokim poziomie było kontynuowane.